Najlepsze produkty o niskiej zawartości potasu dla osób z chorobą nerek. Czy wiesz, że dieta niskopotasowa jest kluczowa dla osób z chorobą nerek? Jakie produkty spożywcze są bezpieczne dla nerek i jednocześnie mają niską zawartość potasu? W tym filmie omówimy najlepsze opcje żywieniowe, które pomogą Ci zadbać o zdrowie nerek, jednocześnie kontrolując poziom potasu w organizmie. 1. Zrozumienie diety niskopotasowej. Dla osób z chorobą nerek kontrolowanie poziomu potasu jest niezwykle ważne. Nadmiar potasu może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, takich jak zaburzenia rytmu serca. Dlatego wybór odpowiednich produktów spożywczych jest kluczowy. 2. Warzywa o niskiej zawartości potasu. Kalafior. Kalafior to doskonały wybór dla osób z chorobą nerek. Jest niskokaloryczny, bogaty w witaminy i minerały, a jednocześnie ma niską zawartość potasu. Kapusta. Kapusta jest nie tylko niskopotasowa, ale również pełna błonnika, co pomaga w utrzymaniu zdrowego układu trawiennego. Można ją dodawać do sałatek, zup i innych dań. Ogórek. Ogórki są świetnym dodatkiem do diety niskopotasowej. Zawierają dużo wody, co pomaga w nawodnieniu organizmu, a jednocześnie są niskokaloryczne. 3. Owoce o niskiej zawartości potasu. Jabłka. Jabłka są doskonałym wyborem dla osób z chorobą nerek. Są bogate w błonnik i witaminy, a jednocześnie mają niską zawartość potasu. Można je jeść na surowo, dodawać do sałatek lub przygotowywać z nich kompoty. Jagody. Jagody takie jak borówki, truskawki i maliny są niskopotasowe i pełne przeciwutleniaczy. Są idealne jako przekąska lub dodatek do jogurtów i płatków śniadaniowych. 4. Niskopotasowe źródła białka. Jajka. Jajka są doskonałym źródłem białka i mają niską zawartość potasu. Mogą być przygotowywane na wiele sposobów, co sprawia, że są wszechstronnym składnikiem diety. Ryby. Niektóre ryby, takie jak dorsz, są niskopotasowe i pełne zdrowych kwasów tłuszczowych omega-3. Są świetnym wyborem dla osób z chorobą nerek. 5. Wskazówki dotyczące gotowania i przygotowywania posiłków. Aby jeszcze bardziej obniżyć zawartość potasu w warzywach, można je gotować w dużej ilości wody i odcedzać przed spożyciem. Unikaj także używania soli zastępczej, która może zawierać potas. Podsumowanie. Dieta niskopotasowa jest kluczowa dla zdrowia osób z chorobą nerek. Wybierając odpowiednie produkty spożywcze, takie jak kalafior, kapusta, jabłka i jajka, można skutecznie kontrolować poziom potasu w organizmie. Dziękuję za oglądanie i pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z poradami dotyczącymi zdrowego odżywiania.